Cześć, witam Was serdecznie. Jeśli jakimś cudem trafiliście na ten film i go oglądacie, no to właśnie macie do czynienia z pierwszym odcinkiem czegoś, co chciałbym, żeby było, stało się wideoblogiem, blogiem poświęconym filmom. Zakładam, że takich jest mnóstwo i to chciałem dorzucić swój autorski. Pokazać spojrzenie na kino z takiej, może, miejmy nadzieję, trochę innej perspektywy. Musicie mi wybaczyć tutaj, bo nagrywam sobie ten film właśnie telefonem. Robię ten, może nie jestem obeznany, może wychodzi boomerstwo, chociaż muszę powiedzieć, że tak ujmując to, jak to wygląda w rzeczywistości, to jestem bardziej generacja X, bo to już jestem urodzony w latach 70. Wiem, to też jakiś straszny kosmos, ale tak jest. I postanowiłem zrobić coś, co chciałem zrobić od bardzo, bardzo, bardzo dawna, co miało być początkowo blogiem, miałem o tym pisać, miałem pisać o filmach, które w jakikolwiek sposób poruszyły, wpłynęły na mnie. Właściwie to o wszystkich filmach też do filmów podchodzę z dużą otwartością, o tak bym powiedział. I wywodzę, znaczy ja pamiętam czasy, kocham kino od zawsze i pamiętam czasy, kiedy były dwa programy w telewizji i na filmy się naprawdę czekało, na te, które będą wyświetlone. Najlepsze były właśnie w sobota, najpierw był film o 20, potem szybko na dwójkę, gdzieś koło 22, no i potem kino nocne, gdzie liczyło się na jakiś horror, thriller, co tam telewizja zapoda. W mojej miejscowości, w 40-tysięcznym mieście pod Warszawą, było kino. No teraz już ono nie istnieje, ale przez całe moje dzieciństwo i młodość było kino, które nazywało się Wolność. I w tym kinie spędzałem mnóstwo czasu, mnóstwo czasu. Wtedy nowości pojawiały się, delikatnie mówiąc, z lekkim, czasami paroletnim opóźnieniem, jeśli się pojawiały. A filmy, które przychodziły, były puszczane co jakiś czas i w kółko, i w kółko wracały, można powiedzieć. W ten sposób widziałem milion razy Parszywą dwunastkę, Komandosów z Nawarony, o wejściu smoka nie wspomnę, czy jako dziecko 12 prac Asterixa lub Wielką Podróż Bolka i Lolka.
I tych tytułów mógłbym tutaj wymienić i wymienić, czy choćby jeszcze Obcego decydujące, znaczy, przepraszam bardzo, Obcego pierwszego, Obcego ósmego pasażera Nostromo. Obcy decydujące starcie to w polskich kinach to już był 86 rok i do tego kiedyś dojdę, ale to już było później. No, ten przełom lat 70. i 80. to było właśnie coś, co się w kółko powtarzało. Te filmy jak już raz do nas przyszły, to potem co jakiś czas wracały zawsze do naszego kina tutaj w tym naszym niewielkim mieście. Tutaj się to wciąż powtarzało. W Warszawie, jeśli coś było, to tam grali nowości, jak w Relaksie i tak dalej. O tych kinach też kiedyś opowiem. Większość z nich nie istnieje. O nich też napisałem w mojej książce, bo przy okazji wspomnę, że też jestem autorem, który napisał, nie o tym ma być ten, ale warto wspomnieć, napisałem 13 książek wydanych. Są to, jak ja to nazywam, dramaty psychologiczne z miłością w tle. Chodzą pewnie generalnie pod Tomasz Kieres, moje nazwisko, ale to pewnie macie w tytule. Z miłością w tle, gdyż skupiam się na relacjach międzyludzkich. To mnie najbardziej pociąga w takich historiach. To są kameralne historie, często <laughs> przypominające teatr telewizji, ale gdyż ze względu na to, że jest tylko paru bohaterów. Ale nie o tym miało być. Miało być o kinie. I właśnie chciałbym ten mój wideoblog, te filmy, ten blog poświęcić właśnie kinu jako takiego. Kino, które było moją miłością od samego początku. Pewnie jeszcze przed muzyką, bo jeszcze muzyka jest moją miłością. Nie wiem, czy z czasem dojdę do muzyki tutaj. Zobaczymy, jak to się rozwinie, ale o filmach chcę mówić. Zawsze chciałem. To było zawsze moją pasją, kino. Tak naprawdę to w idealnym świecie to ja bym tylko oglądał filmy. No ta emeryturę tak sobie mniej więcej wyobrażam. No jeszcze na koncerty bym jeździł, ale to jest jakby drugorzędna sprawa. W każdym razie to właśnie to kino Wolność, telewizja, to wszystko, to, że tego wszystkiego było mało, więc czytało się książki i oglądało te parę filmów, które było. Potem była era wideo. No i mógłbym tak kontynuować, ale nie chodzi tutaj, żebym ten, bo do tych wszystkich rzeczy będę jakoś starał się gdzieś po drodze nawiązać. Chciałem tylko jeszcze, zasłoniłem, ale to już tak będzie. No. Powiedziałbym, że to jest mój pierwszy film, nagrywam go całkowicie na żywo. To, co powiem, poleci. Jeśli o czymś zapomnę, no to dodam następnym razem. Natomiast chciałem powiedzieć, jak ja sobie zawsze wyobrażałem, To, o czym będę mówił kiedyś, że pisał ten, że jak to będzie. Że chodziło mi o to, że chcę mówić o tych filmach, nawet tak w opisie nazwy nazwałem to subiektywnie i z miłością, zmienię to na z emocjami, bo chodzi mi o to, że chcę się skupiać na tym, co wzbudza moje emocje. Nie chcę tutaj robić analiz filmów jako takich, chcę mówić, co mnie w tym filmie poruszyło, co w jakiś sposób na mnie zadziałało. Będę starał się mówić o nowościach oczywiście. No i oczywiście teraz doszły seriale. Oddzielna rzecz, ale jak najbardziej się tutaj w to wszystko, w tym wszystkim łączy, do tego wszystkiego pasuje. I chcę, to będzie generalnie, ten vlog będzie pozytywny. Chodzi mi o to, że ja, no oczywiście nie powiem nigdy, nie mów nigdy, ale będę się starał mówić o tym, co mi się podobało. Nie usłyszeć, jeśli zdarzy mi się obejrzeć film, który z jakiegoś powodu mi się nie spodoba, to podejrzewam, że nie obejrzę go całego. Kiedyś tak robiłem, teraz już mi szkoda czasu. To ja o nim nie będę tutaj mówił. Będę mówił tylko o rzeczach, które mi się podobały. I mi się podobały to, no tak, subiektywnie oczywiście. Tylko teraz dwa słowa o tym, co to znaczy mi się podobały. Ja oczywiście uwielbiam kino, tutaj u mnie nie ma znaczenia, czy to jest film psychologiczny, czy akcji, thriller, horror. Lubię to wszystko, jeśli to jest na jakimś poziomie, na takim poziomie, jaki mnie porusza. To nie musi być poziom uznany, prawda, przez krytyków. To musi być coś, że mi się podoba, no, że mi się podoba, tak jak <laughs> mówiłem, subiektywnie, powtarzam się. Wybaczcie mi pierwszy raz. Chodzi mi o to, że jeśli oglądam jakiś film, tak Johna Wicka, dajmy na to, i John Wick wyprawia niestworzone rzeczy, to ja to łykam. Po prostu biorę to z dobrodziejstwem inwentarza. Chodzi mi o to, że jeśli ta forma mi odpowiada, to ja to biorę. Ja się nie zastanawiam, że bohater, czy tego filmu, czy jakiegoś innego akcji, który mi się podoba, na którym się świetnie bawię, spadł skądś, poobijał się, ale żyje. To jest kino. To jest ta magia. Dla mnie to nie musi być prawdziwe, chyba że chodzi o to, żeby było prawdziwe. Ale nikt nie weźmie na poważnie czegoś takiego, takiego baletu przemocy, jaką widzimy choćby w Johnie Wicku. To też to będzie tego typu vlog. Podoba mi się, porusza mnie. Jest jakaś scena czy coś, przyprawia mnie o dreszcze. Ja to biorę, ja to kupuję, ja to o tym mówię. To nie musimy się zgadzać, oczywiście w niczym się nie możemy zgadzać, a już kwestie, że tak powiem, gustu filmowego, no to już wiemy, jak bardzo indywidualne są.
Jeśli z czymś trafimy, będzie Wam się podobać, bardzo się cieszę. Jeśli nie, to po prostu zobaczycie inne spojrzenie. Ja też chętnie usłyszę od Was, jeśli się znajdzie <laughs> chętny do skomentowania. Miałem tutaj jeszcze powiedzieć dwa słowa o filmie, ale o tym, żeby tak na bieżąco było, to chciałem powiedzieć o Królestwie Planety Małp, bo to jest film, który ostatni widziałem w kinie zresztą 2 dni temu. Żeby tak tutaj domknąć to moje pierwsze wejście, to na pewno pamiętacie trylogię, jak była Geneza, potem była Ewolucja i Planeta. Wojna o planetę małp. Skoro wam pokazuję je na nośnikach, teraz to już w ogóle wszystko jest w streamingu, ale no wiadomo, jak pokazuję na nośnikach, to znaczy, że mi się te filmy podobały. Tak, wziąłem je. Ja po pierwszej części, po tej genezie nie wiedziałem, czego się spodziewać tak naprawdę, ale Caesar, no i w wykonaniu Andy'ego Serkisa, no genialnie to zrobił. Zresztą to nie jest jedyna rzecz, którą genialnie robi, tego wam tłumaczyć nie muszę. Kupiłem tą fabułę. Fajne kino, niespecjalnie długie, jak to jeszcze na takie blockbusterowe, podejrzewam, że badali rynek, ale otwierali się, że pewnie będzie ciąg dalszy. I cieszę się, że zrobili, bo weszli w poważniejsze klimaty. Te filmy, następne części, jak wiecie, były bardziej zaangażowane. Było więcej treści, były dłuższe akcje. Aktorzy też, bo przecież w drugiej części Gary Oldman choćby się pojawia, w trzeciej części Woody Harrelson, i to mówię tylko o tych, którzy grają ludzi, prawda? Jeszcze jest jeden aktor <laughs> świetny, nawet przeczytałem jego nazwisko, którego bardzo lubię i gra w drugiej części, bo jeszcze Keri Russell tam gra, oczywiście, ale niestety wyleciało mi z głowy. I widać było, że włożono dużo pracy w to, żeby te scenariusze były jeszcze bardziej dopracowane. Tak jak zdaniem pierwsza część badała teren. Tak jak mówię, no troszeczkę chaotycznie to brzmi, ale po prostu chcę o jakichś filmach coś powiedzieć na samym początku. No i właśnie widziałem to, teraz byłem na tym Królestwie. I powiem, że biorę to. Zapowiada się, zakończenie jest takie, nie wiem, nie czytałem, ale zakończenie jest takie, że no sugeruje, że będzie dalszy ciąg, czyli trylogia i mam nadzieję, że właśnie taką trylogię ujrzymy. Natomiast kupiłem historię, gdzie się to... Nie będzie u mnie spoilerów, co może być trudne czasami, ale no wiadomo, no chciałem, żebyście to obejrzeli przed, po. Co będę mógł, to będę mówił. To jest work in progress, jak sami widzicie, więc jak to będzie wyglądało, nie? Chciałem po prostu uczynić pierwszy krok i chciałem go zrobić jak najszybciej. Także, żeby to już działało. I w każdym razie Królestwo Planety Małp mi się bardzo podobało. Świetnie się bawiłem na nim, bo o to chodziło. Stworzono nowego bohatera, który no, pewnie będzie nam zastępował Cezara, który, bo to się dzieje kilkaset lat po Cezarze, już po śmierci Cezara i tam już ludzie są jeszcze bardziej troszkę uwstecznieni, ale też nie mogę za dużo zdradzić. Generalnie zabawa była przednia, film trwał ponad dwie, prawie 2,5 godziny, ale jeśli o mnie chodzi, to ja tego w ogóle nie odczułem. Jest to bardzo krótko. Bardzo krótko teraz to powiedziałem, bo już chcę dodomknąć, bo to jest moje pierwsze wejście. Ja po prostu lubię się kinem bawić i tak jak mówię, albo coś biorę, albo nie biorę. Albo coś mnie porusza, czy nie. Jeśli czegoś nie kupuję, no to nie mamy o czym rozmawiać i tak dalej, ale generalnie kino kupuję. W takim bardzo szerokim kontekście. Wiadomo, tych filmów teraz jest więcej i dużo i tak dalej. Ale generalnie kupuję kino. Uwielbiam je. Uwielbiam się wczuwać, uwielbiam widzieć, zwracać uwagę, jak grają aktorzy. Scenariusz też ma dla mnie znaczenie, ale nie należę do ludzi, którzy przesadnie analizują to, co się dzieje. Nie należę do ludzi, nie usłyszycie tutaj jeszcze, ja wiem, już trochę mówię, nie należę też do ludzi takich, co mówią, o, ja się już tego domyślałem, no chyba, że coś byłoby ewidentnie, ale ja się staram nie domyślać. Staram się nie domyślać, staram się iść z bohaterami, ich tokiem myślenia. Po prostu staram się bawić kinem. Chcę, żeby mi sprawiało przyjemność. Taki był główny wyznacznik, zawsze tak było. Nawet jeśli mnie zdołuje albo przetrzepie, albo zrobi jeszcze inne rzeczy. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem, że polubicie, subskrybujecie, <laughs> czy zrobicie cokolwiek innego. Wybaczcie mi, nie mam pojęcia o niczym. Po prostu założyłem kanał, po prostu to była decyzja chwili. Osiągnąłem całkiem sporo, bo chodzi mi o to, że napisałem te książki, to na takim moim własnym poziomie, że coś dokończyłem, coś zrobiłem. To było ważne dla mnie na tym poziomie. Bo ważne jest, że jak się coś zacznie, to żeby to skończyć, a wiadomo, jak jest w życiu, ja zacząłem parę różnych fajnych rzeczy. A natomiast ten blog, czy w tym przypadku vlog, o filmach to było coś, o czym marzyłem jeszcze wcześniej, dużo wcześniej. Ale jakoś tego nigdy nie wprowadziłem w życie. I to jest o tyle dziwne, że przecież właśnie kino kocham i nawet jak teraz do Was mówię, bez jakiegoś scenariusza, bez przygotowanego konceptu, To sprawia mi to radość, mimo że samych filmów jeszcze nawet nie poruszyliśmy. Poza tą wspomnianym Królestwem Planety Małp, ale chciałem po prostu, żeby nie było tak pusto, a nie tylko wykład o tym, o czym <laughs> będzie ten vlog. Także pozdrawiam serdecznie i zapraszam również do ten. Filmy będą nowe, filmy będą stare. Będę wracał do tego, co oglądam, do tego, co jest na bieżąco. Co akurat będzie. Będę starał się robić to w miarę często, chociaż to może być taka obietnica na wyrost, ale będę, bo naprawdę pomysł, żeby to zrobić, był nagły, a jednocześnie strasznie wewnętrznie ekscytujący. I chciałem to kontynuować. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia.